Biblia Audio. Christian Culture.
Słuchaj, Panie, słów moich, wzważ na moje westchnienie. Wzważ na głos wołania mego, Królu mój i Boże mój, bo do Ciebie się modlę.
Panie, z rana słyszysz głos mój, z rana przedstawiam Ci modlitwę i czekam.
Bo Ty nie jesteś Bogiem, który lubuje się w niegodziwości. Zły nie może przebywać z Tobą. Nie ostoją się pyszni przed oczami Twymi. Nienawidzisz wszystkich złoczyńców.
Gubisz tych, którzy mówią kłamstwo. Krwiożerców i podstępnych brzydzi się Pan.
Ale ja, dzięki obfitej łasce Twojej, wejdę do domu Twego. Pokłonię się w bojaźni przed świętym przybytkiem Twoim.
Panie, prowadź mnie w sprawiedliwości swojej z powodu wrogów moich. Wyrównaj przede mną drogę swoją.
Bo w ustach ich nie ma szczerości. Wnętrze ich to zguba, gardło ich grób otwarty, językiem swym schlebiają.
Obciąż ich winą, Boże, niech upadną przez własne knowania. Z powodu licznych ich występków odrzuć ich, gdyż zbuntowali się przeciwko Tobie.
A wszyscy, którzy ufają Tobie, będą się radować. Zawsze będą się weselić, bo Ty ich ochraniasz.
Będą się cieszyć w Tobie ci, którzy miłują imię Twoje, gdyż Ty, Panie, błogosławisz sprawiedliwego, otaczasz go łaską jak tarczą.
Biblia Audio. Christian Culture.